Siemaneczko, a dzisiaj chwila w dziczy, czyli pstrągi latem. 5 rano meldujemy się nad rzeką i czas zapolować na jakiegoś pięknego pstrągala. Podejście pod ciekawszą miejscóweczkę, oddaję rzut, zacinam i melduje się pierwszy pstrąg. Niestety po chwili spada. Pstrąg wygrywa ten pojedynek. Kolejna miejscóweczka, kolejny dołeczek i melduje się kolejny pstrąg na kiju. Niestety podobnie do poprzedniego, po chwili spada. Tego dnia pstrągi brały naprawdę bardzo delikatnie, co utrudniało ich zacięcie.
Spadł.
Mamy kolejną miejscóweczkę, jest, udaje się, zacinam. Wydaje mi się, że to piękny pstrąg.
Ty, okoń.
Niestety ku mojemu zdziwieniu okazuje się to naprawdę okazałym okoniem.
Paski zamiast kropek.
Pasiak oczywiście wraca do wody, a my lecimy dalej.
Okoń.
Woda na rzece ekstremalnie niska, więc doceniamy każdy dołeczek. Czas na kolejną przeprawę przez wysokie trawy i pokrzywy. Po chwili meldujemy się na kolejnej pięknej miejscóweczce. W wodzie widoczne dwie kępy trawy, między nimi ciekawy dołeczek i nie mogło być inaczej.
O.
Na kiju melduje się naprawdę okazały pstrąg.
Ale ładny.
Naprawdę solidnie powalczył, bardzo emocjonujący hol. Ten pstrąg naprawdę miał dzisiaj bardzo dużo siły.
Ale idzie.
A ty, drogi widzu, jeżeli dalej to oglądasz, napisz mi w komentarzu, czy podobnie jak ja lubisz takie przechadzki na takich dzikich rzekach, czy lubisz takie miejsca, gdzie większość nie ma odwagi pójść, czy jednak wolisz miejscówki bardziej komfortowe, gdzie możesz spokojnie podejść do wody.
Spod trawy wyszedł. Spod trawy wyszedł.
Oczywiście będzie mi bardzo miło, jeżeli zaobserwujesz mój profil i zostawisz serduszko pod tym filmem. A nasz pstrąg mimo solidnej walki po chwili melduje się w podbieraku, a ja mogę się cieszyć z pierwszego pstrąga tego wypadu.
Czekaj, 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 ale silny.
Był naprawdę piękny na moje oko, mógł mieć około 40 cm, ale te letnie pstrągi naprawdę są okazałe.
O, tu jest. O, ładny.
Nie męczymy go długo, zwracamy mu wolność, a pstrąg w dobrej kondycji odpływa do swojego świata. Mamy kolejną przeprawę przez wielkie pokrzywy, szukamy kolejnej miejscówki i jest, znajduję ją. Rzucam i melduje się kolejny pstrąg. Niestety nie miałem dobrej pozycji, pstrąg spada.
O!
Szkoda, bo wydawał się naprawdę bardzo duży.
A, spadł!
W międzyczasie mamy kolejnego okonia. Tego dnia naprawdę sporo czasu zajęły tułaczki po wielkich pokrzywach, trawach i innych krzakach, aby dojść do naprawdę solidnej miejscówki. No i tak, jest, mamy kolejną miejscóweczkę, zakładam na główkę GF1 Twister w kolorze żółtym i zaliczam naprawdę atomowe uderzenie.
A!
Niestety nie udało się zaciąć tego pstrąga, wielka szkoda. Można powiedzieć, że nie był to dobry dzień na pstrągi, tak czasami bywa, pogoda nie dopisywała, rano duszno, potem silne wiatry, przelotne deszcze, pogoda naprawdę kręciła. A tymczasem w labiryncie pokrzyw szukam drogi powrotnej do samochodu.